Oto młody przystojniak, który traktuje życie jak zabawę. Kobiety są dla niego tylko rozrywką. Praca? Zło konieczne. Ale co się stanie, gdy los rzuci go do obcego miasta, zmusi do zmiany poglądów i postawi przed nim prawdziwą miłość? Poznajcie Mraczewskiego, najbardziej niedocenionego bohatera Lalki Bolesława Prusa. Mraczewski jest postacią drugoplanową w powieści Lalka Bolesława Prusa. To bohater dynamiczny, który przechodzi znaczną przemianę w trakcie trwania akcji powieści. Jego charakterystyka ukazuje ewolucję od powierzchownego młodzieńca do człowieka dojrzalszego, bardziej świadomego społecznie i odpowiedzialnego. Wygląd i pierwsze wrażenie. Mraczewski to młody, dwudziestoletni subiekt pracujący w sklepie Stanisława Wokulskiego. Wyróżnia się niezwykłą urodą. Jest pięknym blondynem, z oczyma jak gwiazdy, z ustami jak korale, z wąsikami jak zatrute sztylety. Jego staranny wygląd podkreśla ciągnąca się za nim smuga woni, co świadczy o zamiłowaniu do perfum i dbałości o prezencję. Jest zawsze dobrze ubrany i modnie ogolony, prezentując wyrafinowaną galanterię. Charakter i zachowanie przed przemianą. Początkowo Mraczewski jawi się jako typowy fircyk i bawidamek. Cechuje go lekkomyślność i powierzchowność, nieodpowiedzialny stosunek do pracy, spóźnia się i wychodzi wcześniej, lizusostwo wobec przełożonych, szczególnie Ignacego Rzeckiego, pogardliwy stosunek do kobiet, zwłaszcza arystokratek. Mraczewski wykorzystuje swoją urodę w kontaktach z klientkami, flirtując z nimi podczas sprzedaży. Jest cyniczny w podejściu do kobiet, traktując je przedmiotowo i instrumentalnie. Jego stosunek do arystokratek najlepiej obrazuje wypowiedź: „Jestem pewny, że za parę dni otrzymam wonny bilecik. Potem pierwsza schadzka, potem dla pana łamię zasady, w jakich mnie wychowano, a potem czy nie gardzisz mną?” W pracy Mraczewski wykazuje się nonszalancją. Często spóźnia się do sklepu, wychodzi wcześniej niż powinien, czym irytuje Ignacego Rzeckiego. Mimo to potrafi dobrze obsługiwać klientów, co budzi uznanie starego subiekta. Jest sprytny i cwany. Świadomie podlizuje się Rzeckiemu, porównując go do Napoleona trzeciego, by zdobyć jego sympatię i uzyskać przywileje w pracy. Mimo tych wad, Ignacy Rzecki ma do niego słabość, częściowo ze względu na trudną sytuację rodzinną młodzieńca. Matka tego Mraczewskiego, Staśku, jest bardzo biedna kobieta. Rzecki docenia również jego umiejętności sprzedażowe, obserwując z podziwem i zadowoleniem obsługę klienta kupującego kalosze.
Punkt zwrotny i przemiana bohatera. Kluczowym momentem w życiu Mraczewskiego jest zwolnienie go z pracy przez Wokulskiego po flircie z Izabelą Łęcką. Dzięki wstawiennictwu samej Izabeli oraz baronowej Karolowej, Wokulski nie pozostawia go bez środków do życia. Wysyła go do Moskwy, oferując lepszą posadę i wyższe wynagrodzenie. Pobyt w Moskwie staje się katalizatorem głębokiej przemiany Mraczewskiego. Zmienia się zarówno jego wygląd zewnętrzny, jak i światopogląd. Fizycznie zmężniał, opalił się i utył, a Rzecki określa go nawet mianem bernardyńskiego prowincjała. Za to ideologicznie staje się socjalistą, choć jego znajomość tych idei jest raczej powierzchowna. Po powrocie do Warszawy Mraczewski poznaje Helenę Stawską, samotną matkę niesłusznie oskarżoną o kradzież lalki. To spotkanie prowadzi do kolejnej przemiany. Z socjalisty staje się dojrzałym, odpowiedzialnym mężczyzną, zdolnym do prawdziwej miłości i wierności jednej kobiecie. Finał historii i znaczenie postaci. Ostatecznie Mraczewski porzuca swoje dawne przywary i wchodzi w poważny związek z Heleną Stawską. Gdy okazuje się, że jej zaginiony mąż nie żyje, Mraczewski oświadcza się jej, a ona przyjmuje jego propozycję. Rzecki, niegdyś krytyczny wobec jego lekkomyślności, teraz chwali jego przymioty i wróży mu dobrą przyszłość. Mraczewski jako bohater dynamiczny stanowi doskonały przykład ewolucji charakteru pod wpływem doświadczeń życiowych. Jego przemiana z powierzchownego bawidamka w odpowiedzialnego mężczyznę symbolizuje szersze procesy społeczne zachodzące w dziewiętnastowiecznej Polsce. Dojrzewanie młodego pokolenia, odchodzenie od pustej elegancji ku zaangażowaniu społecznemu i osobistej odpowiedzialności. W kontekście całej powieści postać Mraczewskiego stanowi interesujący kontrast dla głównego bohatera, Stanisława Wokulskiego. Podczas gdy historia Wokulskiego kończy się tragicznie, Mraczewski osiąga osobiste szczęście i stabilizację, co może sugerować, że Prus widział przyszłość nie w romantycznych idealistach pokroju Wokulskiego, ale w pragmatycznych, dojrzewających społecznie jednostkach reprezentowanych przez przemienionego Mraczewskiego. Dziękujemy, że obejrzeliście nasz film o Mraczewskim, jednej z najbardziej niedocenionych postaci lalki Bolesława Prusa. Mamy nadzieję, że jego historia was zaciekawiła i zainspirowała do spojrzenia na tego bohatera z zupełnie nowej perspektywy. Do zobaczenia w kolejnym filmie.